Witam Państwa bardzo serdecznie w ten poniedziałkowe, w to poniedziałkowe popołudnie, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Chciałem Państwu dzisiaj przekazać parę rozważań na temat władzy. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że Polacy mają kompleks na punkcie władzy. Często spotykamy się z takimi sformułowaniami jak trzeba im odebrać władzę. Chcemy władzy, aby zmienić Polskę, albo oni, czyli ta góra, albo nie wiadomo kto, oni nie oddadzą władzy. My musimy walczyć o władzę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj się trochę przypomina ta Polska Ludowa sprzed kilkudziesięciu lat, gdy nawet zwykły milicjant był tak zwanym panem władzą. Czy Polacy mają kompleks na punkcie władzy? Czy ktoś na chwilę zastanowił się, co to jest ta władza i kto ją rzeczywiście posiada? Czy zwykły obywatel jest również władzą, czy tylko ci na górze, politycy, te osoby, które nie są zdefiniowane konkretnie? Otóż władza to nie są jednostki, to jest proces wybiera, wywierania, wywierania przez jednostkę lub grupę ludzi autentycznego wpływu na działania innych osób. W tym procesie dominacji, bo to jest proces dominacji, zostaje ukierunkowane postępowanie z reguły szerokiej społeczności przez działania jednostek albo wąskiej grupy ludzi, czyli tak to się na przykład odbywa w, w ramach systemu dyktatorskiego. Ale tyle definicji, a więc proces dominacji, czyli władza to jest narzucanie woli jednym przez innych i podejmowaniem w ich imieniu decyzji. Decyzji niezależnie od tego, czy oni tego chcą, czy tego nie chcą, niezależnie od tego, czy to jest zgodne z interesem tej większości. Oczywiście nie trzeba tłumaczyć, że tam, gdzie przeważa zgodność interesów i woli współzależnych osób, ta władza albo te stosunki władcze, one nie są konieczne, są zupełnie zbędne. Więc jak to jest w Polsce z tym dzieleniem, dawaniem, odbieraniem władzy? Trzeba tutaj zadać pytanie, czy władza jest w ogóle odbieralna, dawalna, czy ona jest podzielna?
Istotą demokracji są między innymi wolne wybory, w których obywatele wybierają swoich przedstawicieli, którzy ich potem reprezentują w różnych gremiach, a więc bezpośrednio w parlamencie i pośrednio w rządzie, dlatego że rząd jest wybierany przez parlament. To jest jasne. Czyli przedstawiciele społeczeństwa działają albo powinni działać w interesie ich wyborców, prawda? Bo to oni im zawdzięczają swoje przedstawicielskie, a więc władcze, władcze stanowiska i posady. I tak się dzieje w ramach tak zwanej demokracji parlamentarnej, czyli pośredniej, która również powinna, przynajmniej powinna istnieć w Polsce, bo wiemy, że w Polsce istnieje, dla, dla, dlaczego mówię powinna? Bo w Polsce istnieje semidemokracja, czyli demokracja połowiczna. Inaczej jest w ramach demokracji bezpośredniej, gdzie społeczeństwo nie oddaje w pełni praw nieograniczonego reprezentowania go w gremiach rządzących, czyli w parlamencie i w rządzie, czyli mówiąc po polsku, obywatele nie oddają w pełni władzy w ręce ich reprezentantów. Mają do dyspozycji instrumenty, konkretne instrumenty działania, które pozwalają im kontrolować poczynania tych tak zwanych decydentów i pozwalają im współdecydować, współuczestniczyć w ramach procesu decyzyjnego. Mam tutaj konkretnie na myśli instrument referendum, do którego dochodzi na skutek przeprowadzenia inicjatywy obywatelskiej, inicjatywy obywatelskiej, który, która jest, jak sama nazwa wskazuje, elementem, instrumentem inicjującym, po czym dochodzi do przeprowadzenia referendum, a w referendum decydują albo mogą decydować wszyscy obywatele. Czyli obywatele sami, sami pozostają władzą dla siebie. Wszystko to wydaje się do, bardzo proste, przynajmniej w teorii. Ale powróćmy jeszcze raz do tego pytania, dlaczego w Polsce mówi się non-stop o władzy? I dlaczego to określenie nie występuje w innych krajach y, dla określenia rządzących? Przynajmniej na pewno nie występuje na taką skalę jak w Polsce. Ale wróćmy jednak do początku moich rozważań, do definicji władzy, którą określiłem jako wpływ i dominację jednostki lub wąskiej grupy osób nad szeroko pojmowanym społeczeństwem. Skąd bierze się ta dominacja i dlaczego nie funkcjonują elementy kontrolne w Polsce? Skąd bierze się ta buta albo nawet bezczelność polityków, którzy sami siebie określają władzą? Otóż W okresie między jednymi i drugimi wyborami decydenci, czyli tak zwana władza, wymykają się wyborcom spod kontroli. Przestają się liczyć z obywatelami, oni zapominają sobie wręcz o obywatelach. Oni zostali już wybrani i dlatego do następnych wyborów mogą praktycznie robić co chcą. W konsekwencji przestają reprezentować wolę ich wyborców. Czy ją w ogóle kiedykolwiek reprezentowali? Nie. Dlatego, że zostali wybrani w ramach pewnej ordynacji wyborczej w Polsce, która nie, nie jest absolutnie demokratyczna. Czyli wymykają się spod kontroli i, krótko mówiąc, robią co chcą. Przede wszystkim w okresie między wyborami oni reprezentują swoje własne partykularne interesy albo interesy partii politycznych, do których należą i które reprezentują, albo interesy grup lobbystycznych, do których należą. Po drugie, szanowni państwo, oni są zajęci, czyli ta, ta tak zwana władza, ona jest zajęta maksymalizacją swojego własnego, prywatnego zysku, a mają na to niewiele czasu, z reguły cztery lata tylko, więc muszą się spieszyć, muszą maksymalizować swój zysk wymierny, czyli mam tutaj na myśli z reguły finansowy zysk, albo niewymierny, czyli po prostu, mówiąc kolokwialnie, ustawić się na okres po wyborach, czyli ponownie wygrać wybory albo orientować się na inną przyszłość, przykładowo w Parlamencie Europejskim i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego jednak ciągle nie reprezentują narodu? Trzecim argumentem jest to, że oni nie mają na to czasu, bo są zajęci walką polityczną ze swoimi przeciwnikami politycznymi. Ich czas jest bardzo ograniczony, cztery lata, poza tym trzeba jeszcze walczyć o następne wybory. Także naprawdę czasu brakuje, aby reprezentować w jakiś sposób, jakikolwiek sposób naród, czyli społeczeństwo polskie. I wreszcie po czwarte, oni nie doceniają społeczeństwa, które według nich jest pasywne i niezdolne do przejęcia władzy, czyli funkcjonują na zasadzie hulaj dusza. I w tej sytuacji w konsekwencji dochodzi do pewnego paradoksu, w której reprezentanci społeczeństwa, czyli posłowie, senatorowie, członkowie rządu, traktują samych siebie jako władzę. Pojęcie suwerena jest dla nich całkowicie abstrakcyjne.
Oni społeczeństwo traktują instrumentalnie i traktują społeczeństwo jako publiczność, która czeka na chleb i igrzyska. Oczywiście społeczeństwu polskiemu igrzysk nie brakuje, nie brakuje. Wystarczy tylko czytać gazety, oglądać wiadomości i słuchać tych walk parlamentarnych czy walk politycznych między partią rządzącą a opozycyjną i tak dalej, i tak dalej. Z chlebem bywa różnie, także trudno tutaj mówić o, porównywać to z okresem w starożytnym Rzymie, kiedy te igrzyska i ten chleb miały o wiele większą wartość niż dzieje się to obecnie w Polsce. Decydenci polscy twierdzą, że nie podzielą się władzą, argumentując, że ludzie są zbyt niemądrzy, są zbyt głupi, społeczeństwo jest niedojrzałe politycznie, a oni, a oni, czy oni są mądrzy i czy oni są dojrzali? Czy oni znają się na polityce, czyli na zjawiskach, jakie zachodzą w ramach systemu politycznego? Czy oni są dojrzali do podejmowania wiążących decyzji w ekonomii, w polityce zagranicznej, w polityce społecznej? Szanowni Państwo, retoryczne pytania. Załóżmy jednak teoretycznie, teoretycznie, że społeczeństwo przejmuje część tej tak zwanej władzy, na przykład w postaci instrumentu referendum. Referendum, które jest wyrazem woli obywateli i możliwością kreowania prawa. Mam tu oczywiście na myśli referendum kreowane dla obywateli, przez obywateli, a więc głosowanie ogólnopaństwowe, wiążące i bezprogowe. Szanowni Państwo, już sama świadomość posiadania tego instrumentu w rękach społeczeństwa byłaby wielką szansą zmiany nasz, y, naszych decydentów, czyli tak zwanej władzy. Konkretnej zmiany, zmiany ich zachowania. Nastąpiłoby to, co nazywam efektem aha, aha, oni tam na dole nie śpią, oni czuwają, my nie możemy sobie na wiele pozwolić. To byłby efekt tego referendum. W ogóle to byłby efekt wprowadzenia elementów bezpośrednio demokratycznych. Paradoks związany ze słowem władza jest niestety bardzo, bardzo zakorzeniony w społeczeństwie polskim.
O wiele mniej zakorzenione jest słowo suweren. Ludzie wiedzą mniej więcej dokładnie, kto jest tą władzą. To są ci na górze. Wiadomo, gdzie ta góra się kończy. Nie wiadomo, co prawda, dokładnie, gdzie ona się zaczyna. Czy już zaczyna się na poziomie gminy, czy dopiero województwa i tak dalej. Niemniej jednak mówi się o górze. Natomiast my na dole i suweren? Czy my na pewno jesteśmy suwerenem? Z tym ludzie już mają większe, większe problemy. Kim jest ten suweren? Otóż właśnie, kim jest suweren? To nic innego jak podmiot sprawujący władzę zwierzchnią. Władzę zwierzchnią, a więc społeczeństwo, naród. Społeczeństwo jest suwerenem, bo społeczeństwo wybiera albo powinno wybierać tych na górze, czyli tą tak zwaną władzę. Szanowni Państwo, ja bym proponował ograniczyć dyskusje dotyczące dzielenia, brania i oddawania władzy. Bardziej skoncentrować się na dylemacie suwerena. Należy zastanowić się nad tym, jak umożliwić suwerenowi współdecydowanie w ważnych dla państwa polskiego sprawach. A mówiąc jeszcze raz językiem polskiej polityki, jak oddać władzę jej prawowitemu właścicielowi. I zawsze podkreślam w takich momentach, nie zapominajmy o tym, że współrządzenie to jest naturalne i demokratyczne prawo suwerena, a więc również pana Kowalskiego i pana Nowaka, a nie jakaś tam jałmużna od rządzących, czyli od władzy dla rządzonych, czyli poddanych. I dlatego ta inicjatywa, którą ogłosiłem trzeciego maja, aby zrobić referendum w Polsce poza strukturami państwowymi, czyli referendum na temat referendum, uważam za bardzo dobre pociągnięcie i jeszcze raz dziękuję Państwu za wszystkie pozytywne odezwy w związku właśnie z tym pomysłem, z tą moją inicjatywą. Dziękuję.